Zastanawiam się, jaka mogłaby być największa prowokacja i zarazem profanacja we współczesnym świecie. Pomalowanie murzyna pastą do zębów, oplucie czarnego kamienia w Mekce, śmianie się przy ścianie płaczu. Dochodzę jednak do wniosku, że czymś najgorszym jest podniesienie plugawej ręki na krynicę wolności słowa, telewizję T V N. Tusk Vision Network. Spać nie mogę i nie jest winny upał temu, tylko strach, że zabraknąć może T V N-u, że otworzę okienko zimne jak mój grzejnik, a tam Morozowskiego nie ma i Olejnik. Szkło nie jest kontaktowe, a fakty w zapaści, z błędnym okiem chce szukać redaktora Kraśki. Demokracja upadła, dyktatura w cenie, informacje tankować muszę na Orlenie. Więc płaczę, lecz po chwili mój nastrój się zmienia. Znowu widzę ich wszystkich w telewizji Wriemia. Wzrok mój ekran przyciąga skutecznie jak klej, bo kanał odnalazłem swój. Polsza Today.